Hey Civ fans, <laughs> hey Civ fans. Dobra. E, dzisiaj ponownie na kamerze i troszeczkę znowu z komentarzem, tym razem mm, na podstawie tego, co opublikował niedawno firaxis, Dev Diary numer osiem. Materiał sprzed dnia bądź dwóch, nie pamiętam dokładnie. Nie przeglądałem go szczegółowo, dzisiaj bardziej szczegółowo go przejrzę pod kamerką. Trochę to oczywiście później będę musiał pociąć ze względu na jakieś tam chrząknięcia czy, czy, czy przeklikiwania, żeby to było zjadliwe i w miarę sprawnie do obejrzenia. I możemy sobie po kolei lecieć z tym, co tutaj mamy, pomijając te wstępniaki kurtuazyjne. Dowiadujemy się mniej więcej, bardziej więcej chyba jak mniej, jak będą wyglądały warunki zwycięstwa. Bo z tego, co czytamy w pierwszym akapicie, to mamy informację o tym, że w pierwszych epokach, dwóch epokach, tak, mamy coś takiego jak to Legacy Paths. One wcześniej już były omawiane nawet przez, przeze mnie, które będą powodowały dziedziczenie jakichś dobrych bonusów. Tu piszą powerful bonus. Oczywiście w kulturze, nauce, ekonomii, wojsku. Natomiast Modern Age, out of game, completing one of the... Mamy mm, zastąpione te warunki do spełnienia bonusów warunkami do zwycięstwa. Czyli mm, zamiast y, gromadzenia punktów na dziedzictwo do kolejnych epok, będziemy grę kończyć warunkami zwycięstwa. To jest o tyle ciekawe, że wiemy już, że pojawi się kolejna epoka po tej modern i prawdopodobnie będą musieli to zreorganizować, to znaczy to, co dzisiaj jest warunkami zwycięstwa, przestanie nimi być, tylko zacznie być warunkami właśnie tego dziedzictwa. Tak sobie wyobrażam, chociaż to nie jest wprost napisane, ale będzie to logiczne, że warunki zwycięstwa zmienią swoją formę, w sensie będą inaczej wyglądały i przesuną się w epokę tą późniejszą, której jeszcze nie ma. I tu mamy informację o tym, że będą to zwycięstwa różnego typu, zarówno kulturowe, jakiś typ zwycięstwa kulturowego, ekonomicznego, powołanie Banku Światowego, jak widać. Nie będę tego szczegółowo opisywał, bo to nie jest aż tak istotne. Zwycięstwo militarne, Operation Ivy, czyli co, projekt Manhattan, bomba atomowa, Scientific Victory, no i tu mamy lot w kosmos. Potem widać, zresztą to już było zapowiadane, że epoka modern skończy się właśnie na pierwszych lotach w kosmos. Ta epoka wczesnego atomu, czyli końcówka drugiej wojny światowej, i to w zasadzie to potwierdza. Pytanie, co dalej, w sensie jak zostanie to wydłużone, zobaczymy. Na razie mamy sytuację, w której, cofnijmy się jeszcze kawałeczek, mamy możliwość wygrania gry właśnie przez pojawienie się tych projektów, tych kilku projektów na różnych polach. I my na skończenie tego projektu będziemy mieli dwadzieścia tur.
Będziemy mogli próbować robić je równocześnie i który się pierwszy uda, ten będzie zwycięskim. I zobaczymy, jak to będzie wyglądało w balansie gry. Na razie wiemy, że będą te, będzie te kilka typów zwycięstw. I to jest spoko, to znaczy wielowariantowość zwycięstw jest spoko. Zobaczymy, jak będzie wyglądała cała rozgrywka. To trochę nawiązuje do tego, co już wcześniej było w Civkach, troszeczkę może z innej formie, ale powiedzmy jest to jakaś modyfikacja. W pierwszej Civce przecież też było tak, że było tylko to zwycięstwo kosmiczne, leciało się na Alpha Centauri, tak? Nie było tych innych typów. To można powiedzieć w pewnym sensie to przypomina, tylko że jest znacznie szerszym rozwiązaniem. A w innych Civkach wcześniejszych, no to wyglądało różnie. Nie przedłużając, zobaczmy, co jest dalej. Bo tu mamy też informację o tym, jak będą wyglądały tutoriale. Znowu, może niekoniecznie się na tym będziemy teraz jakoś specjalnie doktoryzować. Ciekawe jest to, dlatego że mamy informację o tym, jak będą wyglądały mapy, przede wszystkim od strony ich wielkości. Bo oni tu piszą, że wiedzą, że wielu weteranów cywilizacji kocha, lubi grać na y, największych mapach. Ja nie ukrywam, że również uwielbiam grać na największych mapach, y, ale to jest kwestia gustu i może nie jest to aż tak istotne. Y, Oni tu piszą, że wielu graczy tak ma, no i spoko. Y, Natomiast piszą, że jest wiele powodów, dla których zdecydowali się na wprowadzenie mapy małej jako tej defaultowej, czyli tej takiej bazowej. He. Będzie to mapa z trzema imperiami na startowym kontynencie, tym naszym domowym, oraz kilkoma do, do odkrycia w późniejszej grze, czyli domyślnie na tym kontynencie drugim. No to by wychodziło na to, że ten drugi nie będzie pusty, czyli będziemy podbijać jednak istniejące cywilizacje, a nie jakieś puste pola. Albo będzie tak i tak. Trudno. Zobaczymy za już parę, za parę dni, jak to będzie fizycznie wykonane. Co my tu mamy dalej? Mniejsze mapy mają zapewniać większy komfort doświadczenia, bardziej, bardziej komfortowe doświadczenie może w ten sposób i naukę. Prawdopodobnie chodzi o tych nowych fanów. Czy mała mapa uczy nauki? E, dobra, okej, niech, nie, niech będzie, że uczy. Będziemy mieli pewnie różne wielkości map. Ta domyślna, startowa mała, niech sobie zostanie. Jak będą duże, to będę wdzięczny, bo będę grał na dużych. No i tyle. Co tu jeszcze piszą? Rekomendujemy ten rozmiar mapy, czyli ten mały. Hmm.
Dypl- żeby zapoznać się z nowym systemem dyplomacji. No, ten nowy system dyplomacji to jest tak ubogi, że nie wiem, z czym tam się zapoznawać. No bo te pierwsze przeglądowe czy poglądowe playthrough, które można było oglądać na różnych kanałach, pokazywały, że ten model dyplomacji jest po prostu banalny. No ale dobra. E, e, oh, we also recommend sticking with Continent Plus. Dobra. Extra Islands. No, dobra, okej. Oni sobie tu po prostu rekomendują jakiś model grania. Zostawmy, co rekomendują. Ważne, co będzie tak naprawdę dostępne. E, Advisors Tutorials. Dobra. To też są jakieś ustawienia. Didaskalia. Post-launch. jedenastego lutego Worldwide Launch of Civ siedem. Już za rogiem. No i teraz tak. Wiemy już, że będzie to tak nie do końca jedenastego listopada, bo mamy ten Early Access, właściwie Advanced Access, bo Early Access to jest coś innego. To jest ten model, w którym się trochę współfinansuje produkcję, zwłaszcza mniejszych gier. To, co robią teraz, to nie jest Early Access, ten taki właściwy. To nazywam ja to Advanced Accessem, czyli takim wyprzedzonym accessem, czyli po prostu dodatkową, płatną, wcześniejszą dostępnością o te kilka dni. No, nadużywają moim zdaniem tego, ale jest jak jest. Co dalej? Mamy informację o tym, że będą dodatkowe nowe, no tak, nowe releases. No D L C-ki po prostu, tak? Będą darmowe albo i niedarmowe. O, i co tu mamy? Events and Challenges. Month-long activities avail available to all players that allow you to experiment with new gameplay ideas similar to those that the Civ sześć community. O, dobra. Ok, czyli mamy rozszerzenie tej warstwy mm, takiej gry społecznościowej. Ja już to wcześniej chyba gdzieś mówiłem, że mi to wygląda na to, że będą coraz bardziej Civkę zbliżać do modelu takiego właśnie grania, gdzie będą angażować w grę poprzez różne mechaniki retencyjne, takie bardziej mobilkowe niż, niż pecetowe. No ale widać, że ten rynek się zmienia i takie różne aktywności dodatkowe, eventy będą zmierzały do tego, żeby gracza przytrzymać już niekoniecznie jakością gry jako takiej, tylko właśnie takimi teaserami. Takimi, słuchaj, zostań z nami, bo tu będzie nowe coś, nowe rozdanie. Jakiś, co my tu mamy? New Event, Natural Wonder Battle. No tak, to od razu mi się z Battle Passem kojarzy. Świetnie, no nie wiem. Ja jestem może już za stary, ale te gry tak wyglądają teraz, że to przestaje być dobra gra w sensie takim jakościowym, tylko zaczyna być gra, która ma jakby nie, po, nie, ma nie być, ma nie być regrywalna, tylko ma uzależniać od bytności w niej. Co dalej? Mikropłatności? Mid pay to win? No, ciekawe, ciekawe.
Co my tu jeszcze mamy na tym obrazku? No tu mamy ten start. No tak. I co my tu mamy? D L C. Early March. Początek marca D L C. Brawo. I Late March. Zaraz, któreś to z nich będzie D L C? No tak, oba to będą D L C, bo mamy informację o tym, że mamy nowych liderów i tu, i tu. I tu mamy nową cywilizację, i tu mamy nową cywilizację. Tu mamy Bułgarię i Nepal, tu mamy... O proszę, i tu mamy <laughs> Wielką Brytanię. I cztery cuda. Nie pamiętam, Founders Edition jest taka opcja, że te pierwsze jeden albo dwa, nie pamiętam, to do sprawdzenia, nie chcę mi się teraz przeklikiwać, D L C będą bezpłatne, to znaczy będą wliczone w cenę Founders Edition, która kosztuje, przypominam, pięćset pięćdziesiąt złotych. Podstawka tych rzeczy nie zawiera, czyli te D L C będą po prostu pełnopłatne. Ile będą kosztowały D L C do Civ siedem, nie mam pojęcia, nikt jeszcze o tym nie mówił, no ale nie wierzę, żeby kosztowały mniej niż dwadzieścia dolarów. Może więcej? Trudno powiedzieć. No i co my tu mamy? Kupujesz podstawkę za siedemdziesiąt dolców i już wiesz, że za <laughs> trzy cztery tygodnie od premiery masz D L C-ka. Za dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści dolarów? No nie, dziesięć na pewno nie. Nie ma szans, żeby kupili, yy, przepraszam, nie ma szans, żeby yy, puścili D L C-ka za, za dziesięć dolców. Raczej dwadzieścia, trzydzieści, no serio. No to jeżeli mamy dwa D L C-ki w marcu, z czego jeden na początku, drugi po-, pod koniec, to mamy w zasadzie taką sytuację, w której kupujemy grę za siedem dych, siedemdziesiąt dolarów i być może drugie tyle, albo prawie drugie tyle wywalamy w marcu na to, żeby mieć tą pełną grę. No i teraz nikt mi nie wmówi, że ta gra nie jest gotowa w zakresie tych D L C. One już istnieją. One są już fizycznie gotowe do odpalenia, a nawet jeśli nie są i wymagają jakiegoś tam dopieszczenia, to muszą być, po prostu muszą być, bo inaczej się nie, nie wyrobią na ten marzec w takim stanie, że można było równie dobrze wypuścić całą grę razem z tymi D L C-kami, czyli to nie byłyby D L C-ki, tylko po prostu zawartość podstawki w marcu zamiast w lutym. Tylko tego nie zrobili, bo mogą skasować siedemdziesiąt dolców w lutym i dodatkowe pięćdziesiąt przykładowo w marcu. Pocięli grę. Ewidentnie pocięli grę na chama, tu już w ogóle bez żadnej, to, to nawet, nie wiem, cienia zażenowania nie ma. Ewentualnie kupujemy R, tą Founders Edition za sto dolców, tak? Więcej chyba. Nie pamiętam. No pięćset pięćdziesiąt złotych. No polskie ceny to nie są dokładnie jeden do jednego w dolarach, bo wiecie, jak jest z tym Steamem, że nas Polaków traktuje dość specjalnie, jakbyśmy byli najbogatszym narodem świata. No i co mam powiedzieć? No to jest masakra jakaś, bo... A, właśnie, Great Britain. No, kupujemy sobie U K-a. Ja zastanawiam się, co robi U K w D L C-ku, a nie w podstawce.
Jedyne, co przychodzi mi do głowy, to jest to, że jeżeli masz w D L C-ku U K, to chętniej kupisz tego D L C-ka, niż gdyby w D L C były Hawaje. Serio. Jakie jest prawdopodobieństwo, że ktoś kupi D L C dla Hawajów, które są bez sensu kompletnie, a jakie jest prawdopodobieństwo, że ktoś kupi D L C dla Wielkiej Brytanii? No, świetny chwyt. Muszę powiedzieć, że to jest genialne. E, G T A sześć podobno ma, e, zmienić branżę, tak? Również w zakresie cenowym i standardu cenowego. E, jak ktoś siedzi w Giereczkowie i śledzi, ym, te wątki w miarę na bieżąco, to wie, że ostatnio obiegły internety i media no, gorąca dyskusja na temat tego, ile mają gry kosztować wkrótce i dlaczego to jest takie super dla branży, ozdrowieńcze wręcz, że gry będą kosztowały dziewięćdziesiąt czy sto dolców, no bo G T A sześć tyle będzie być może kosztować. No to była jakaś pewnie metoda sondowania rynku, jak zareaguje publika na takie informacje. Ja się serio spodziewam, że G T A sześć będzie kosztowało więcej niż siedemdziesiąt dolarów. Pytanie, jak, jak dużo więcej. No ale ja tu widzę, że Firaxis mówi, potrzymaj mi piwo. No serio, to są jakieś jaja. Oni ewidentnie chcą wziąć za, e, grę w pełnej postaci, taką jak teraz mają już zbudowaną w tym obecnym buildzie. Bo powtarzam, nie wierzę w to, żeby te D L C jeszcze nie istniały. One już po prostu muszą być. To oni chcą za tą grę nie siedemdziesiąt dolarów, nawet nie sto. Podejrzewam, że więcej niż sto. No, muszę powiedzieć, że podziwiam. Podziwiam. To jest przykre. Kwiecień, wrzesień. Kwiecień, kwiecień, wrzesień, kolejne wydania, kolejne D L C-ki prawdopodobnie, nowi liderzy, nowe civki, cztery nowe civki, cztery nowe cuda. No i będą też free content, free content updates, tak? To, co tutaj jest tym innym kolorkiem, to są free content, czyli te eventy i tak dalej będą free, prawda? To, co jest tu wyżej, nie będzie free, płacimy. No i październik dalej, co tam będzie się jeszcze działo. Szczerze mówiąc, brak słów, naprawdę. Ja kupię tylko podstawkę, będę grał bez Wielkiej Brytanii, trudno. Nie mam zamiaru kupować D L C-ków. Nie mam zamiaru i tyle. Gdyby ta gra mnie powaliła na kolana, co sądzę, że się nie stanie, ale gdyby, to może kiedyś takie D L C-ki dokupię. Może w jakiejś promce. Ale w tej chwili nie, zdecydowanie nie. Naprawdę zdecydowanie nie. Niepojęte rzeczy się dzieją.
Content Collections. Szczerze mówiąc, że mi się nie chce tego czytać, naprawdę. To jest załamka. Podsumowując, wiemy, jak będą wyglądały warunki zwycięstwa, albo inaczej tryby zwycięstwa, że będzie ich kilka. Ciekawe, jak to się przełoży na kolejną epokę, która jeszcze nie istnieje, bo, będę się, bo to się będzie musiało po prostu przełożyć. Będzie to musiało troszeczkę inaczej wyglądać i być przebudowane. Ciekawy jestem, kiedy wyjdzie ten content z nową epoką, no bo wiemy już, że nie w marcu, raczej później. No ale zapowiada się więc pewna jakaś taka mała rewolucyjka w, w obrębie zwycięstw. Wiemy też, że będą te dodatkowe jakieś eventy i różne mechaniki retencyjne, żeby pacjenta, <laughs> gracza zatrzymać, żeby nam nie zwiał. Bo przecież gra może się okazać nie tak angażująca po prostu w swoim korze i tak organicznie nie będzie angażowała. Być może oni się tego po prostu boją. A może jest to świadomy ruch, że tam trudno z tym zaangażowanie nas, dla nas nie jest istotne, to takie organiczne, bazujmy na, na mechanikach retencyjnych i utrzymywaniu klientów z tymi właśnie jakimiś tam eventami. No i mamy tą nieszczęsną content roadmap z tym już giga turbopatologicznym podejściem do polityki D L C. Także Rockstar, ucz się, ucz się. sto dolców za G T A sześć to nie jest uczciwa cena, dwieście, dwieście. No ale dobra, przecież Civ siedem to najbardziej oczekiwana gra roku. No, dobra. Tyle na dziś. Dzięki, do następnego. Cześć.